Cześć, tutaj KLOPSUCH, witam was serdecznie w pierwszym odcinku z gry Battlefield trzy na moim kanale. No, jest to oczywiście gra dosyć stara, już pewnie znacie, ale myślę, że to nie będzie wam przeszkadzać. Zapraszam, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, do oceniania. No, zapraszam. Zapomniałbym. Przepraszam najmocniej za napis Action u góry. Niestety aktualnie jest to jedyny program, którym mogę nagrywać e, filmy. Jest najlepiej, wszystko wygląda i w ogóle nie zacina nic. E, no nie będzie tego napisu cały czas, no ale na razie musi być. Po prostu mam nadzieję, że to nie będzie wam jakoś bardzo przeszkadzać. No, tyle jeszcze słowem wstępu i z takich rzeczy technicznych. Miłego oglądania. Chwilka, chwilka. Kurczę, przepraszam was za mój brak profesjonalizmu, jak zwykle. Czułość myszy jest ewidentnie za duża. Tu mamy z tego co widzę do czynienia z jakimś zamachem terrorystycznym na metro. Ja nie grałem jeszcze w tą em, edycję Battlefielda. Yy, co dziwne, bo grałem od czwórki wzwyż. Przynajmniej tak mi się wydaje, że grałem w większość gier z serii Battlefield, ale od czwórki właśnie wzwyż. Um, Bardzo serdecznie też zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie naprawdę potrzebuję waszej pomocy w doborze gry, bo to jest ciężka sprawa, żeby jakąkolwiek grę sobie tutaj znaleźć. A lepiej, żeby tutaj ktoś, kto um, będzie jednak oglądał to, o ile ktokolwiek będzie to <laughs> oglądał, um, sam mi napisze, co by chciał oglądać oczywiście.
Jesteś tam?
E, muszę wam jeszcze powiedzieć, że ja już tutaj widziałem tę, tą cutscenę, już tą pierwszą misję przeszedłem i e, drugą część, znaczy i część drugiej misji też. Um, aczkolwiek no były problemy z nagraniem, z plikiem, no i nie mogłem tego wrzucić.
Może być? Ty. Kim jesteście? Pracujecie dla C I A?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
To tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i P L R?
Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
No, z tego co usłyszeliśmy, to jakieś, jakaś agencja coś pytał się do C, czy pracują dla C I A, ale tam mu nie odpowiedzieli. Yy, jakaś agencja próbuje wydusić z naszego bohatera, zakładam, że to jest nasz bohater, którym gramy, informację na temat tego terrorysty, którego widzieliśmy w pierwszej misji. Um, I to jest ciekawy typ gry, ja bardzo takie lubię, um, że początkowa misja jest w teraźniejszości i te pierwsze cutscenki, a kolejna misja jest już y, na parę miesięcy wstecz.
Przyjąłem. E, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy? Przestań zgrywać hippiesa, Monte! Tak tylko mówię, jeśli chodzi o P L R, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku. Oni przechodzą przez granicę, stary. P L R to to samo, łapiesz? Większych od nich ze świecą szuka.
To jest ciekawy typ gier i jest naprawdę fajny i wciągający. Ja od razu mówię, że w Battlefielda trzy tutaj grałem też w, do połowy.
Tu jeden trzy. Przyjąłem. Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się dwadzieścia kilometrów stąd.
Pewnie nawet nie była to połowa tej misji.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać.
Także na razie nic mnie tutaj nie zaskoczy, raczej będę mniej więcej wiedział, co powinienem robić.
Dobra, idziemy. Jazda!
Także nie powinno być źle do czasu.
Wzięliśmy się na imprezę.
Bo nie ukrywam, że na e, pierwszej próbie nagrania tego <laughs> filmu zginąłem trzy razy.
Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Sierżant Henry Blackburn, pierwszy batalion zwiadowczy piechoty morskiej, piętnastego marca, godzina trzynasta, czasu Zulu. No i dalej nie doczytałem, więc mogliście sobie doczytać sami. E, tego, co tam pisało, nie widziałem wcześniej. Mamy podążać za... Chyba nie, nieważne za kim, po prostu mamy iść.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki P L R z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze P L R.
Przepraszam.
O dziewiątej trzydzieści straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału P L R. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Tak, ruszajmy najlepiej jak najszybciej.
Panowie, jesteśmy w czasie. Poszukajmy tego patrolu.
Tu już ekwipunek znam, mamy karabin jakiś szturmowy, karabin snajperski, granat i nóż.
Spodziewajcie się.
Um, granat używamy pod G, nóż pod... Nóż pod F. Nie trafiłem. Um, to jest piesek, w sumie nie przyjrzałem się poprzednio, ale uciekł. Widocznie się nie przestraszył.
O kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Dobra.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
Jones, jesteśmy jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica.
Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się! Naprzód! Dwójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w kroki, Black, już!
Okej, lecimy tutaj.
Ani jednego cywila.
Tutaj, dobra. <laughs> Nie ukrywam, że znowu się lekko przestraszyłem. Chaffin znowu dostał. Za pierwszym razem się już naprawdę przestraszyłem, teraz też lekutko. Ech, dobra. Oczywiście, jeżeli będą jakieś um, problemy, jeżeli chodzi o y, dźwięk, za głośno, y, za cicho, ja wszystko będę analizował. Myślę, że no już następny film będzie na pewno lepiej zrobiony od tego.
Przemieszczają się! Jazda, jazda!
Nie ukrywam.
Nic ci nie jest?
Eee, pierwszym razem,
Dobrze!
Pierwsze piętro!
jak grałem, to yy, zginąłem na tym etapie raz.
Lek do mnie! Cele po drugiej stronie parkingu. Odskrzydlają nas! Przemieszczam się. Tam, tam!
Um, przepraszam, że się tak zacinam, ale dawno nie nagrywałem nic i nie mam takiego takiej weny jakby do rozmawiania. Nie wiem w sumie, o czym powinienem rozmawiać.
O nie. Jezus Maria. Dobra. <laughs> Tak jakbym pierwszy raz podchodził do tego. No ale tragedia jest tragedia, nie powiem. Jestem trochę zmęczony, nie wiem, czy powinienem tutaj się bawić jeszcze w nagrywanie, ale
Nie zbliżać się do samochodu!
chyba nic mi nie będzie.
Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lek do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam się.
Ta, ta! Boni!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej!
Um, nie będę ukrywał, że aktualnie filmy będą to takie spontaniczne raczej nagrania, bez, bez montażu aktualnie. Um, myślę, że
Jeszcze trochę!
w, w czasie późniejszym już
Wciąż mamy snajpera! Przerwać ogień! Przerwać ogień do środka, już!
będę mógł dorzucić jakiś montaż do tego. Um, ale na razie nie, na razie to będą takie suche gameplaye.
No dawaj!
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Co może też się... Nie, nie może też nie oglądać się tego najlepiej, to rozumiem.
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Na pewno jakby tutaj był jakiś montaż, byłby i, i tak dalej, to by się oglądało to wszystko lepiej.
Mam nadzieję, że czarnik się wyliży. Kolejny wstrząs.
No ale na razie musi być jak jest.
Nie zatrzymywać się.
No i myślę, że tak aktualnie misja dwie na odcinek byłoby coś fajnego.
Rozglądać się, panowie!
Ja myślę, że to była ok. Częstotliwość wrzucania filmów.
Musimy poruszać się od osłony do osłony.
Tutaj rura, trzeba rurę dawać przez to okno.
Nie zatrzymywać kroka. To nie byli miejscowi.
Już za daleko pobiegłem i się od razu załączyli ci przeciwnicy.
Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników. Ja też chyba. Chodźmy na ten dach.
Okej, tutaj dół. Snajper, <laughs> jak już słyszeliście.
Czysto. Jedziemy. O, w dupę! Kontakt! Ktoś coś widzi? Ja go nie widzę. Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka! Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę. Dobra, a teraz.
Idę.
Idę.
Naprawdę podziwiam tych ludzi, co...
Dobra, wszyscy na glebę! Podciągamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Oczywiście to jest gra tylko, ale ludzie, którzy naprawdę są w armii, w
Zrozumiano?
Trzymać się ścian. Black, czekaj, aż będziemy na pozycji.
wojsku, walczą za kraj, albo po prostu, no raczej za kraj, w obronie swoich, e, swoich obywateli.
Zachować odstępy, nie zatrzymywać się! Mów do mnie, widzisz go? Jest!
Um, to jest naprawdę poświęcenie już chyba większego, nie ma większego poświęcenia. No tak mi się wydaje.
Tak, teraz!
Jeżeli jest, to przepraszam. Oczywiście możecie uważać, że na przykład no, no są inne rzeczy, które można robić, to jest większe poświęcenie, jak najbardziej to rozumiem, że ktoś może mieć inne <laughs> zdanie jak ja. Także nie wiem, według mnie to jest jedno z największych poświęceń, jakie może być.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, pięćdziesiąt metrów w połowie wysokości. Będziecie oko.
Mam wyrzutnię P P A C.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Tak, daj tą rakietnicę, czy co to tam jest? W zasadzie wyrzutnię przeciwpancerną.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy.
Jezus Maria, znowu przez przypadek wcisnąłem kontrol. Tak samo jak w poprzednim filmie, no Jezus Maria. I znowu będzie trzeba tu iść. To aż by się samemu chciało wyciąć, ale no nie mogę, no nie mogę. Nie wiem, aktualnie nie jestem. A nie, dobra, na szczęście jesteśmy tutaj.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden, ognia!
I boom. To był jakiś hotel? Tak, no na pewno był hotel, bo to pisze hotel.
Niezłe trafienie!
W porządku?
W porządku.
Dziękuję, wiem, że nie za trafienie, wiem.
Poszukajmy. Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór. Szajbus jeden trzy na pozycji. Wygląda, że jest czysto. Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci. Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami! Strzelam!
Przepraszam za tą ciszę, ale jestem zmęczony i to już tak...
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
E... Zresztą już mówiłem o tym, że nie mam tej... Ja w ogóle nie mam tego daru do rozmawiania takiego podczas grania.
Załatwione, możecie ruszyć.
Ciekawe jak to tam... E... Chciałem sobie takie coś wyrobić, że sobie tutaj nagrywam.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
E, no i rozmawiam sobie. To jest fajne, fajne. Fajne jest takie rozmawianie. No ale na razie to <laughs> musicie się przemęczyć z tym wymownym milczeniem. Okej.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach.
Eee, tu już nie wiem, co będzie.
Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół. Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Robot! Pieprzony harcerzyk. Jazda, jazda, jazda!
No, słyszę, że tam się przebijają. Szybciej, szybciej. Ty idziesz? Mogę do śmietnika się wpakować? Nie mogę.
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór? Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są sali zdrowi.
A co będzie, jak wygra P L R?
Teraz idziemy po ten oddział.
Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy. Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej? Sam sobie często zadaję to pytanie.
Dobra, mamy checkpoint.
O, w dupę, kontakt!
I wrogów.
Kurczę, no takie strzelanie. O Jezu, to są chyba nasi przyjaciele. I to mi się nie podoba.
To nasz patrol?
Dwóch. Skupcie się!
Czyli dwóch z tego patrolu, który mieliśmy odnaleźć, nie żyje. Oj, są cywile? Tak, dobrze, że nie zacząłem strzelać. O! Jest ktoś żywy.
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca Szajbusów to jeden trzy! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Przyjąłem jeden trzy. Uważajcie na siebie, bez odbioru.
Cholera, coś tu jest nie tak! Coś znalazłem!
Co tu masz?
O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi! Drugi, zrozumiano. Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
No co jest? Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn, idź za przewodem, jazda!
Tak coś myślałem, kurczę. Że to nie będzie jakoś tak kolorowo.
Black, idź za tym jebanym przewodem!
Wow, zgubiłem. Kurczę. Oby im się tam nic nie stało. Bo jeszcze tam jest... O, jest szczur. Bo i są tam nasi przyjaciele, jest jeszcze ten jeden ranny.
Jak tam? Trzymasz się? To tylko kolejny wstrząs. Nic strasznego. jeden cztery udzieli nam wsparcia. Trzeba tylko przeciąć ten przewód.
Dobra, mamy tu coś. Nie, kurczę. Tu są te... Do klikania. To jest tak niespodziewane. No nieźle go tu załatwił. Okej, chyba uratowaliśmy ich? Tak, uratowaliśmy ich. Przynajmniej na razie, ale mają i tak kłopoty.
Wróg na kładce! Lecę! Cele w kładce po lewej!
Rozwalić!
Dwa, dwa, cztery, osiem, sześć!
O nie. Ale teraz będzie akcja. Jezu! Wszystkie osłony zrzucili. No niezłe teraz otwarcie. Nie mogę trafić. Oj.
Jezu Chryste, patrzcie tylko na nich, co z ewakuacją?
Uważaj, Montes, bo osłony trochę ci brak.
Wrogi pojazd zbliża się od północy!
Dobra, go chyba nie możemy zabić.
Kurwa, próbują nas rozskrzydlić! Dalej, bo nas otoczą!
A, teraz z tej strony są. A, bo ja tam mam iść teraz. Nie ogarnąłem tego. Dobrze, że misji nie wyrzuciło. Ani nic takiego. O, jak tu się przegrzewa. Myślałem, że dostaliśmy.
Trzęsienie ziemi! Szybko, zjeżdżamy stąd!
Wow! What a shit!
Ja cię kręcę. Oj, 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 szczerze, naprawdę nie chcę myśleć, co czuł ten człowiek. Jeżeli byłby to prawdziwy człowiek, nie chciałbym być na jego miejscu. Musiał być taki stres. Ale z tego, co widzę, to jest już koniec misji i mamy nową misję, misję pod tytułem Powstanie. No to co? Mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, prawie pół godziny minut materiału. Myślę, że nie był on najgorszy.
No dobrze, twierdzisz, że pociąć można tylko
Oj, pominąłem, przepraszam. Wrócimy do tego na pewno w następnym filmie. No co, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie.
Co?
Z drugiej strony mam lepszy pomysł.
Eee, przepraszam.
Dam ci wybór.
No dobra, mm, zrobię tak, żeby tutaj ym, nie ten, nie...
Chcesz żyć czy umrzeć, he?
Czekajcie, Shift F jeden może damy.
Dempsey!
No dobra, w każdym razie dziękuję wam za obejrzenie. Yy, oceniajcie, piszcie komentarze, z czego byście zobaczyli kolejny film. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.